Bądź mną, Bosper, łucznik, handlarz, garbarz i mistrz z Dolnego Miasta. Jest biały dzień, jest zajebista pora, by podglądać Ruperta. Woła cię Bartok. Na Innosa, chyba się wydało. Bartok. Tylko nie mów nikomu.
Bosper kurwa, łuk ci zajebali.
Kurna znowu. 2 dni później przychodzi jakiś półnagi typek. Mówi, że chce zostać twoim czeladnikiem. Chyba się nawąchał grzybków Konstantina. Ale dobra, zabij 6 wilków. Patrząc na niego wiesz, że Hesiek i tak zdechnie. Następnego dnia przychodzi z tymi skórami. Pewnie podjebał Bartokowi. Ale dobra, zgadzasz się, by pracował dla ciebie. Następnego dnia wbija już jako strażnik miejski i znowu zagaduje, że ma skóry. Daje ci 15 skór warga i 20 skór cieniostwora. Lol. Zagadujesz do niego. Ej, ty może poszukasz mojego łuku. Ten przyjmuje wyzwanie. Chyba go już tu nie zobaczysz. 5 minut później wraca z twoim łukiem. Inos go jebał. Co za gość. Tydzień później wraca w zbroi paladyna. Sprzedaje ci 20 kłów trolla, 50 rogów smoczych zębaczy i 10 smoczych łusek. I jeszcze kupę innego gówna. Następnego dnia usłyszałeś, że ktoś zajebał statek paladynom. A ty od poprzedniego dnia czekasz z nadzieją, aż wróci do twojego sklepu.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.